Cześć Wam, z tej strony Nygus. Fajna pogoda, znów wyruszyłem. Chyba robię już dla Was dzisiaj czwarte nagranko, więc jeżeli gdzieś się pokręcę, popierdzielę, proszę o wyrozumiałość. Nie mylą się tylko ci, co nic nie robią. Zaplanowany miałem urlop na poświętach. Do Polski nie pojechałem, zrobiła się pogoda, mówię, nie ma sensu siedzieć w domu. Trzeba wyskoczyć. Zrobiłem właśnie Wam nagranko tutaj w środku salonu. Zobaczycie fajną furkę. Tych, co interesuje, oglądaj moje filmiki. Linka do reszty nagrań masz pod filmem. A teraz zobaczmy, co stoi tu na zewnątrz. Przytarty zderzak, przytarte drzwi, przytarty próg, przytarty tylny błotnik, przytarty tylny zderzak. Zobaczmy sobie cenę za tego i30. 6999, rok 13, w benzynie, w manualu, 1.4, 99 koni, 52 ma przelatane do 3.21 przegląd. Podgrzewane fotele, klima i 30 z niewielkim przebiegiem. Jeżeli powiesz, że auto zabierasz na eksport, nie chcesz żadnej rękojmy, myślę, że cena jest do negocjacji dosyć sporej. Mesiu C-klasa w kombi 12790, rok 15, w dieslu, w manualu, 170 koni, 2.2, 209 przelatane. Navi, LEDy. Ten Mesiu tutaj już stoi 2 miesiące. Nie wiem, w jakim stanie jest technicznym. 12700 za 15 rok, 2.2 w dieslu. Silnik nie najgorszy, ten 170 koni. Dosyć długo już był klepany. W203 już go miało 12700. Myślę, że jakby teraz dobrze potargował po tym czasie, co on tutaj stoi, jeżeli jest sprawny technicznie, za 11800, 11,5 do wyrwania z 15 roku. 18. Zobaczmy, co tu stoi. Skoda 11.
Tłumaczyłem już Wam, jak to wygląda tutaj z cenami, że wszystkie ceny są praktycznie do negocjacji, ale cały czas dostaję głupie komentarze od ludzi, którzy nie śledzą wszystkich odcinków. 8999, rok 9 w dieslu w manualu, 178 przelatane, 170 koni, pierwszy, 21 przegląd, Octavia RS na skórach w hatchbacku, Betka 11. Zobaczmy, co tu stoi. Skoda Scout 12, rok 11 w dieslu, 140 koni. Fakt, że przebieg ma 92 tysiące, napęd na 4. Tak jak Wam tłumaczyłem, wszystkie diesle z większymi przebiegami tu są o wiele tańsze. Przy przebiegu 200 tysięcy zbliżają się powoli w nich inwestycje. Dwumasy, turbiny, DPF-y, EGR-y, pompowtryski, rozrządy. Jeżeli nie umiesz sobie sam tego zrobić, co z tego, że wyrwiesz auto taniej, jak musisz 10 tysięcy włożyć w serwis. Rok 13, diesel w manualu, 152 przelatane, 105 koni, 6, 20 przegląd z 13 roku. Skoda. Teraz już tak na luzie. Szef zestresowany salonu wpuścił mnie do środka, żebym szybko nagrał wam nagranko z Wiesmanna w manualu. Dał mi 5 minut, potem po 3 minutach przyleciał, że koniec nagrywania, jak przyjedzie policjant, dostanie 5000 euro kary. Także czasami nagrywam to wszystko dla Was w stresie. 7390, rok 9 w dieslu w manualu, 284 przelatane, wersja Attraction, 143 konie, 2 litry w dieslu, rok 9. Audica Volvo 14 z roku 15. W dieslu 2 litry, 180 koni, w manualu. Chociaż nie, nic nie napisał, znów bym się popierdzielił. 175 przelatane, 181 koni, 14 999 w automacie. No, czasami ciężko zebrać wszystkie myśli, chcę coś powiedzieć, gdzieś wybiegnę myślami w przód i potem wychodzi z tego gafa. I ci, co czekają na moje potknięcie, mają co komentować. 2500, rok 10 w dieslu, 2 litry, 338 przelatane, 110 koni, drugi, 22 przegląd, sześcioosobowa Mazda piąteczka. Dla tych, co twierdzą, że jest to kiepski silnik, 300 ma już przelatane. O B-klasę mnie ktoś pytał. 6900, rok 11, benzyna w automacie 1.6, 116 koni, 103 przelatane, czwarty, 20 przegląd. Automat na pół skórach, B-klasa. Pozdro dla wszystkich, co lajkują, co udostępniają, co komentują, mądrze komentują przede wszystkim, bo takich, co głupie komentarze piszą, też nie brakuje. 6, 6, 7, 690, rok 9 w benzynie w manualu, 120 przelatane, 140 koni, 1.4, podgrzewane fotele, Cross Touran, stan igła. Taki ma opis. Dojdziemy tu do końca i może z drugiej części autohandlu Wam zmontuję coś, bo będzie trwało za długo. Nie chcę Was zanudzać. 6950, rok 6 w dieslu, 140 koni, 135 przelatane. Audiczka, Skoda 7000, rok 11, diesel manual, 132 przelatane, 105 koni, 1.6 w dieslu. Pasek CC za ósemkę, rok 9 w benzynie 1.8, 160 koni, 129 przelatane, trzeci, 21 przegląd. Silnik TSI problematyczny, rok 9 diesel, Tiguan. Helikopter leci. 15, rok 15 w dieslu w automacie. 2 litry, 181 koni, 207 przelatane. XC, wersja Summum. Rok 13, Alhambra w dieslu w manualu. 253 przelatane, 2 litry, 140 koni. 9. Zaczyna mi mrygać bateria, zapasowo mam w aucie. Będę musiał zaraz zmienić. 7500, rok 8 w benzynie, 136 koni, 90 przelatane. TSI Leon 6, rok 9 w benzynie 1.4, 125 koni, 99 przelatane, trzeci, 20 przegląd. Golfik 7, rok 14, diesel, manual, 2 litry, 150 koni, 129 przelatane. Wszystkie ceny, tak jak Wam mówię, są do negocjacji. 6900, 11 w benzynie 1.2, 105 koni, 150 przelatane. TSI. 7 za rok 8 w benzynie 1.4, 125 koni, 120 przelatane. 4, 21 przegląd. Outback. Lecę trochę tak wyrywkowo. Może zanim bateria mi siądzie, dokończę tą część placu. Taką mam nadzieję. 18, rok 16 w dieslu w manualu, 2 litry, 190 koni, 145 przelatane, przegląd 9, 21 Audica. 7700 za Crossa, rok 9 w benzynie w automacie 1.4, 140 koni, 155 przelatane. 7900, rok 6 w benzynie 116 koni, 73 przelatane. Sportback FSI. Jaguar za 16 900, rok 12. W dieslu w automacie 96 przelatane, 241 koni, 3 litry.
Bez ceny. I może tutaj jeszcze Alhambra z roku 12 w dieslu. 113 przelatane, 170 koni, 11, 21, przegląd 2 litry diesel w manualu. No, takie szybkie nagranko. Zdążyłem, zanim mi padła bateria. Idę zmienić baterię. Tam jeszcze też stoją auta. Może coś Wam jeszcze dzisiaj zmontuję, żebym miał co wgrywać w przyszłym tygodniu i przez cały jeszcze ten tydzień dla Was. Pozdrowionka, do usłyszonka, Nygus, hej.